Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Minecraft. Y, jutro wam obiecałem nakręcić specjalny odcinek Sylwestra, y, więc postaram się dotrzymać obietnicy. Y, y, dziś pokażę wam, y, dziś, y, dziś, zajmie, y, dziś zajmiemy się y, podstawami czerwonego proszku. Czerwony proszek y, możemy y, y, wydobywać y, gdzieś około na, nie wiem na którym poziomie, ale są na bardzo głębokich. Y, y, czerwony proszek to coś takiego. Jak spotkamy coś takiego, rozwalimy to, to wypadnie nam pięć sztuk czerwonego proszku. I z czerwonego proszku robimy y, czerwone pochodnie y, y, w naszym stołu do craftingu, y, biorąc patyk i na to czerwony proszek. I mamy czerwone pochodnie. <clears throat> Na przykład taki mechanizm zrobiłem z czerwonym proszkiem związany. Dźwig, dźwignia i schody nam się tajne otwierają. Możemy je za sobą zamknąć oczywiście. Bardzo fajny mechanizm. Zrobiłem go od użytkownika Ciast, Ciastcraft. Bardzo fajny mechanizm. Podziękowałem mu za to. Teraz na, na przykład wam pokażę y, mechanizm związany z tym czerwonym proszkiem. Przygotuję sobie drzwi i płytkę naciskową. Postawmy sobie nasze drzwi i przyciągnijmy czerwony proszek. Postawmy tutaj dźwignię. Teraz dźwignia jest w stanie wyłączonym, a teraz jest włączonym i otwierała drzwi. Jak, jeżeli chcemy, żeby w stanie włączonym zamykała, a wyłączonym otwierała, to y, musimy zrobić jeden typ bramki. Y, nazywa się ona negacja, bramka logiczna. Y, tak? Bierzemy jakiś klocek i stawiamy tu czerwoną pochodnię. Teraz w stanie wyłączonym otwiera, a włączonym zamyka. Na tym to polega. <clears throat> Teraz połóżmy sobie tutaj dwie płytki naciskowe. Jedna tu i druga tu. To możemy sobie stawiać tak i zamykać. Trzecią, jak chcemy, żeby y, wcisnąć dwie dźwignie, żeby nam się drzwi otworzyły, to musimy stworzyć jeden typ bramki, bramka A N D. Robimy ją y, trzy klocki byle jakie, czerwona pochodnia, czerwona pochodnia i czerwona pochodnia. I jedna sztuka czerwonego proszka tu. I teraz prowadzimy ją do drzwi. <clears throat> Dwie sztuki czerwonego proszku. Dźwignia i dźwignia. Tak. I teraz ta pochodnia nam się zgasiła i musi ta się jeszcze zgasić, żeby ta się zaświeciła. Na tym polega bramka A N D. Widzicie? <clears throat> Bardzo fajny typ bramki. Jeszcze bram... Jest, jest taka bramka jak R S N O R Latch, ale ja jej nie umiem. Mm. Teraz taki jeden trik. Y, czerwona pochodnia. Mm, możemy ją postawić byle gdzie. Mm, tak, możemy ją postawić na ziemi. Na kl-, ko-, y, przed klockiem. Na klocku. Y, pod klockiem. Wszędzie. Postawmy sobie ją. Czerwona pochodnia oddziałuje na krzyż. Znaczy tylko tak. W prawo, w lewo, w górę i w dół. Na skos ona nie oddziaływuje. Więc tak. Oddziaływuje jeszcze energię na górę. O. No i tak. Czerwona pochodnia daje odległość, na, znaczy, znaczy to jest główny, y, główna podstawa czerwonego proszku, ona daje energię. Teraz jest ona w trybie włączonym, czyli domyślnym, ale jak zro-, zrobimy tak, mm, to ta się zgasiła, czyli jest w trybie zgaszonym. Mm, teraz jest, stwórzmy, nie wiem co to jest, znaczy yy, tak. Ona oddziałuje na piętnaście kratek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery i piętnaście. piętnaście. szesnasta już się nie świeci. Jak stawiamy tutaj drzwi, to nie. piętnaście kratek, stawiamy tu drzwi, nie oddziałuje. Y, Redstone repeater. To jest przedłużacz. Jak energia nam się zaczyna kończyć tak jak tu, stawiamy repeater i mamy dalej swoją energię. To jest przedłużacz. Możemy go ustawić na spowolnienie, jakie chcemy, żeby on dawał na, dla naszych drzwi i do różnych mechanizmów to się przyda. Mm. Teraz pokażę, jak stworzyć bramkę X O R. Robi się w bardzo, w bardzo prosty sposób. Minecraft Polska sobie z niej strasznie żartował, z czego to mnie roz, roz, roześmiało. Robi się ją w taki sposób. <clears throat> Znaczy nie w taki, tylko tak.
Robi ją się tak. To jest bramka X, X O R. Mm. Teraz możemy sobie tu podłączyć. No jak zgasimy tą, to nam się nic nie zaświeca. A jak jeszcze to, nam się te dwie zaświecają. Na tym polega bramka X O R. Mm. Więc to są jakby dla początkujących graczy takie informacje. Mm, Ona jest podobna do auta. <clears throat> Jakby tu koło, tu koło, tu koło, tu koło i tu cała karoseria niewidoczna. No to będę musiał kończyć. Mm, Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że mm, trochę umiecie coś o czerwonym proszku. No i pa! Jutro zobaczymy się.